Albert, za kilka dni twój pojedynek na gali w Lublinie z Marcinem Rekowskim. Jak bardzo zmieniły się twoje przygotowania, od kiedy zmienił się twój rywal? E, bo no, Andrzej Wawrzyk to głównie prawa ręka, a Marcin Rekowski mam wrażenie, że głównie lewy sierpowy.
No przede wszystkim chciałem pozdrowić Andrzeja Wawrzyka i życzyć mu jak, jak najszybszego powrotu do zdrowia, żeby mógł jeszcze wrócić do czynnego uprawiania sportu i tego mu życzę. Na początku było chwilę rozluźnienia, bo myślałem, że w ogóle walka wieczoru wypadła i będzie, nie będzie tej walki na tej gali. Okazało się, że Marcin Rekowski podjął rękawice. Jesteśmy cały czas w trakcie przygotowania, sparujemy, wiadomo, trenujemy przede wszystkim właśnie nad obroną, nad łapaniem świeżości. No i faktycznie Andrzej to prawa ręka, Marcin lewy sierpowy. Miejmy nadzieję, że będę przygotowany na ten lewy sierpowy i samemu też będę mógł odpowiedzieć dobrymi akcjami, które go zaskoczą.
Mhm. Tak szykując się na Krzyśka Włodarczyka, na tą waszą niedoszłą walkę, też chyba dużo pracowałeś nad tym, żeby unikać tej, tej jego lewej ręki, zatem te, wtedy te przygotowania też nie poszły w las.
Szykujemy się praktycznie na wszystko. Wiadomo, że ktoś ma jakieś mocne swoje strony, to akurat mówimy o lewym sierpowym. Natomiast walka może potoczyć się również na ciosy proste. Natomiast wiadomo, że każdy stara się szukać swojego mocnego ciosu. Obrona przede wszystkim, nie? Lepiej wygrać dla nas jeden zero niż jedenaście dwanaście, więc dwanaście jedenaście, przepraszam, więc wyjdziemy skoncentrowani i będziemy chcieli zwyciężyć, nieważne w jaki sposób, liczy się wygrana.
Mhm. Jakoś bardzo zmieniałeś sparring partnerów, ten cały cykl przygotowań, czy mniej więcej tym samym torem cały czas idziesz?
No, ciężko było w, tak w ostatniej fazie pozmieniać jakoś tak radykalnie przygotowania. Poszukaliśmy kilku nowych sparring partnerów, troszkę cięższych, troszkę niższych. Udało się ściągnąć. Jeszcze przed nami dwa sparingi w tym tygodniu. Mam nadzieję, że popracujemy nad elementami taktycznymi. No i w, za, za dziesięć dni będę gotowy do ciężkiego, twardego pojedynku, zwycięskiego przeze mnie.
Mhm. Nie chodzicie chyba razem na piwo od wielu lat, ale widać, że w ogóle nie ma między wami żadnych złych emocji. Jest wzajemny szacunek i tylko to chyba będzie do samej walki, co?
Tak, zdecydowanie tak. Ja jestem takim człowiekiem, który z reguły pozytywnie podchodzi do, do wszystkich ludzi. Raczej nie staram się na kogoś obrażać czy prowokować. Fajnie, że również Marcin jest takim człowiekiem spokojnym. Miejmy nadzieję, że ten nasz spokój przed walką nikogo nie zmyli, bo, bo w środku w, podczas walki na pewno będzie ostry, będzie ogień i będziemy walczyć do ostatniej sekundy pojedynku. No ja oczywiście wyjdę z nastawieniem zwycięstwa, dam z siebie wszystko i mam nadzieję, że będę sprytniejszy od Marcina i go oszukam.
Mhm. A co ci mówi przeczucie? Bo wiele osób, które pytam o wynik tej walki, mówi, no może być różnie, ale ta walka na pewno nie potrwa pełnych, pełnych dziesięć rund. Jakiej ty walki się spodziewasz?
Na pewno jestem ciągle nie wiadomo, w Legionowie też za długo nie poboksowałem, więc ludzie nie mogą specjalnie Powiedzieć czegokolwiek o mnie, o mnie, poza tym ponad rok przerwy. Na pewno Marcin jest teraz w rytmie startowym, tak jak słyszeliśmy, najwięcej, najbardziej zapracowany bokser w tym roku w Polsce. Cały czas walki wieczoru, trudne pojedynki, to na pewno może działać na jego korzyść, bo jednak ten, te, te ringowe wyjście jest bardzo potrzebne. Natomiast no ja myślę, że na sparingach byłem w stanie nadrobić pewne te elementy, no i będę chciał po prostu wyjść i, i pokazać, że jeszcze jest stary Albert, który wierzy w to, że może kogoś oszukać i wygrać ten pojedynek. Co jeszcze? No kurde, wszystko rozweryfikuje ring, wiadomo, nie? I skupiam się na tym, żeby wyjść w stuprocentowej formie trzydziestego pierwszego i, i nieważne co kto mówi, ważne jak ja się czuję, to jest dla mnie najważniejsze i to będę chciał zaprezentować w ringu.
Mhm, ale znamy Marcina, on jest zawodnikiem bardzo agresywnym, e, lubiącym atakować kombinacjami. Spodziewasz się, że on się na ciebie rzuci od początku?
No myślę, że na pewno będzie chciał wyjść na swój styl walki, przede wszystkim na pewno wierzę w swoją siłę, no bo jest cięższym zawodnikiem. Będzie starał mnie się zepchnąć zapewne do lin, wywierać presję. No zobaczymy, jak mu to wyjdzie. Ja też mam przygotowane kilka, kilka sztuczek na niego. Miejmy nadzieję, że one poskutkują. Chciałbym, żeby ta moja praca z Łukaszem Lewandowskim została zrealizowana. Myślę, że dogadujemy się coraz lepiej na treningu. No i chciałbym, żeby ta walka potwierdziła nasz sukces i kontynuację tej współpracy.
Mhm. E, dwudziesty dziewiąty knockout zaliczyłeś z, Mar- z Włodzimirem Letrem. trzydziesty knockout w walce z Rekowskim to byłoby chyba takie fajne podsumowanie pewnego etapu w twojej karierze.
No na pewno tak. Zwycięstwo przed czasem z Marcinem byłoby dla mnie naprawdę wielkim sukcesem, no, ale nie nastawiam się tutaj na, na nokauty. Nieważne w jaki sposób będzie zwycięstwo, ważne, żeby było zwycięstwo. Wychodzę z tym przekonaniem do ringu i wszyscy, którzy mnie znają, wiedzą, że walczę zawsze do ostatniej sekundy, nawet gdy blisko jest, jestem przegrania przed czasem, nie boję się przegrywać przed czasem. W swojej karierze już kilka razy lądowałem na deskach, więc na pewno jak będzie trudny pojedynek, nie wycofam się z niego, wręcz odwrotnie, pójdę jeszcze na całość, szukając do, do ostatniej sekundy swojej szansy.